Rafał Trzaskowski odwiedził Olsztyn. Wieczorem dwudziestego czwartego sierpnia zgromadzeni na rynku Starego Miasta mieszkańcy i goście mogli wysłuchać z ust prezydenta Warszawy krytykę blisko ośmiu lat rządów Zjednoczonej Prawicy w Polsce.
PiS szedł z pewnymi hasłami do wyborów. Obiecywał przede wszystkim pokorę, obiecywał oszczędność, obiecywał prawo i sprawiedliwość.
Wszystkiemu temu, dodaje włodarz stolicy, obecna władza się sprzeniewierzyła.
Zobaczcie na tych pisowskich pracowników P Z U, którzy podnieśli sobie pensje. Zobaczcie Państwo, jak wyglądają pensje w Trybunale, który kiedyś był Trybunałem Konstytucyjnym. Czyli nie ma tego umiaru.
Przez większą część wystąpienia Rafał Trzaskowski koncentrował się na przygotowanym przez jego współpracowników wyciągu z badań dotyczących nastrojów młodzieży. Wśród zarzutów zwłaszcza nierozumienie przez obecną władzę młodego pokolenia i współczesności.
Jak może osoba, która jest całkowicie izolowana od życia, uczyć nas o tym, czym jest rodzina? Jak może osoba, która nie ma zielonego pojęcia o tym, jak wygląda zagranica? Nie wiem, czy słyszeliście Państwo tę wypowiedź Jarosława Kaczyńskiego, który mówił, że ponad trzydzieści lat temu był w Wiedniu i przeżył szok kulturowy. Pewnie się przekonał, że tam mówią w obcym języku. Notabene w obcym języku, który bardzo pana prezesa drażni.
Polityk odniósł się również do zaproponowanych przez Prawo i Sprawiedliwość pytań referendum, które ma towarzyszyć wyborom parlamentarnym.
To są pytania o to, czy chcemy przyjąć setki tysięcy migrantów. Myśmy przyjęli, drodzy Państwo, i to dzięki Wam, dzięki Waszemu odruchowi serca, miliony naszych przyjaciół z Ukrainy. Nikt nie chce przyjmować dodatkowych setek tysięcy migrantów. I nikt od nas tego nie wymaga. Unia Europejska jasno mówi, pokazaliście solidarność. Polska może być wyłączona ze wszystkich mechanizmów na lata do przodu. Możemy jasno zadeklarować, nikt dzisiaj nie przyjmie przez najbliższe dziesięć lat setek tysięcy migrantów i nikt nie chce ich przyjmować, bo po prostu zrobiliśmy już swoje, jeżeli chodzi o europejską solidarność. Idźmy dalej. Wyprzedaż majątku. Znowu się prezes obudził i będzie straszył. Tylko że straszy, drodzy Państwo, swoimi własnymi podwładnymi, bo to oni sprzedali Lotos za bezcen. Czy dzisiaj mamy ten problem? Nie ma tego problemu, a jeżeli jest, to jest generowany tylko i wyłącznie przez PiS. Kolejne pytania dotyczące wieku emerytalnego, którego nikt nie chce podnosić. Kolejne pytania dotyczące muru, który stoi i tak jest dziurawy. Drodzy Państwo, to jest właśnie to odklejenie od rzeczywistości.
Podczas spotkania pojawiły się także pytania od publiczności. Pytano między innymi o prawa kobiet, edukację, politykę klimatyczną czy uposażenia polityków.
Czy nie powinno być jakiegoś Ustabilizowanego wzoru systemu wynagrodzeń właśnie dla funkcjonariuszy publicznych.
System jest, tylko PiS go przez cały czas omija. I wszystkich zatrudnia, jeżeli ktoś jest posłem, no to jest dla PiSu za biedny. To trzeba mu zatrudnić całą rodzinę w spółkach Skarbu Państwa. I to nie jednej, tylko w pięciu radach nadzorczych. Tak to dzisiaj wygląda.
Politycy startujący z ramienia Platformy Obywatelskiej zachęcali do udziału w wyborach parlamentarnych oraz do nadzorowania ich uczciwości. Co przede wszystkim należałoby zmienić w Polsce?
Co by należało? Mentalność ludzi. Bądźmy wszyscy otwarci dla siebie, nie plujmy. Jest tyle spraw do załatwienia, tak sam, jak sam powiedział prezydent.
Odpolitycznić w znacznej części te dziedziny życia gospodarczego, które nie powinny być upolityczniane, po to, żeby te wyniki gospodarcze były dobre w kraju.
Odbudować zaufanie między ludźmi, tak żeby naprawdę ta atmosfera między Polakami się poprawiła, żeby, żeby relacje między nami wróciły do takiej normalnej europejskiej normy i żeby zapanował taki bardziej przyjazny klimat. Rzeczy do zrobienia jest naprawdę mnóstwo, ale więcej życzliwości to jest punkt numer jeden dla mnie.
Więcej życzliwości. Tak.
Ostatnio chyba najbardziej odczułam przez to, że moje dziecko było w tym roku maturzystą, edukacja. To wszystko jak leżało, y, ile wydawaliśmy pieniędzy na korepetycje, żeby udźwignąć, y, żeby zdać maturę, żeby dobrze zdać maturę i, i dostać się na studia, na które chciała. No, edukacja to leży.
Chciałbym, żeby ludzie zaczęli ze sobą rozmawiać jak normalnie zwykli ludzie, żeby można się było różnić, ale tak jak tutaj było widać, wspaniale mimo wszystko, mimo tych różnic się łączyć we wspólnej walce i wspólnej interesie, wspólnej walce o sprawę.
Ostatnim elementem spotkania było przedstawienie kandydatów Platformy Obywatelskiej na posłów i senatorów. Wybory parlamentarne odbędą się w niedzielę, piętnastego października.